When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun.
Jak to jest, że machasz i szczekasz? Hmm? Jak to jest, że machasz i szczekasz? Taki piękny.
Tight, found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.
Właśnie przyjechaliśmy na wieś. Dzisiaj jest ogromny upał. Ale jest tutaj tak spokojnie, błogo i relaksacyjnie. Dużo roślinek i ciszy. Wow.
Trzeba je zerwać i ten.
Pieczary.
I zrobić.
Konkretne.
Bo wyschną inaczej.
Patrz, tam jest jeszcze więcej.
No.
I can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon.
Ale drzewa też.
Patrz, patrz na to.
Które?
Tam w środku takie duże jest, widzisz to?
To? To chcesz?
No. No. I te też fajne. Wow.
Słabo kolejne.
Same spadają, no. Ale piękne te jabłuszka tutaj. Niektóre widzę, że zgnite są, patrz tam.
Tak.
Tam gniją.
No.
Tam też jest takie u góry ładne.
No, wiem.
Jest przepiękne. Że mam dwa jabłuszka. Będzie na wieczór. Z marchewką na przykład.
With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't.
Coś wpadniesz.
Machina jest niezła.
Jakiś.
Stworzona własnoręcznie przez tego pana.
No, można wycinać różne rzeczy precyzyjnie.
Niesamowita. Wszystko to stworzył sam. Zespawał, połączył, wpadł na pomysł, podpiął pod laptop, podpiął pod to coś
<laughs> Spawarkę.
i stworzył.
Takie rzeczy robię.
Totalnie perelowskie klimaty.
Mogłeś jeszcze sfilmować ten dworzec w środku.
O kurde, trzeba go sfilmować. Takiego dworca jeszcze nie widziałam. Znaczy widziałam, jak miałam paręnaście lat i się jeździło. Ale tutaj jest po prostu te ławki, nie?
No.
To wszystko
Na tych ławkach później siedziałem, gdy miałem powiedzmy 10 lat.
możliwe. Kasy, które są zamknięte.
Ale sprzątają to, bo to czysto jest.
No, no, i nawet jest, patrz, piec, można sobie rozpalić.
No.
<laughs> Jestem tutaj na tej stacji jedyną osobą, która będzie jechała.
Może jeszcze przyjdą jakieś osoby.
Chodźmy na drugą, chodźmy na peron.
Tam pusto.
Peron numer 2. Trzeba zbierać się.
No.
Fajnie. Dawno nie jechałam w ogóle pociągiem i to będzie dla mnie taki fun.
No.
Przygoda. Godzinna. Ale fajny pociąg.
To bye. <laughs> Filmuję się.
At the edge of the water,
Nie da się.
the calming waves kiss my feet. The touch from the warm wind is blowing.
Właśnie dojechałam do dworca w Tarnowskich Górach, więc teraz przesiadka na autobus i wracam do domu odpoczywać. Dzisiaj wybieram się z rodzicami do Żywca i właśnie w oczekiwaniu na nich dokończam swój obraz, ale chcę Wam pokazać mój dokończony obraz. Pierwszy, który Wam tak pokazywałam we wszystkich vlogach, tam tadam, jest totalnie skończony, wygląda przepięknie i będzie idealnie wyglądał tak naprawdę do każdego wnętrza, będzie tak ożywiać, jest bardzo kolorowy. No i dla mnie on oznacza, że nasze myśli, to co mamy w głowie, jest naszym ogrodem i powinniśmy pielęgnować nasz ogród, wyrywać chwasty, tak żeby nasze myśli wyglądały dokładnie tak pięknie i kolorowo jak na tym zdjęciu. Mamy przepiękną dzisiaj pogodę. Ja ubrana na letnio. Upały totalne, więc zobaczymy, jak nam wyjdzie ta podróż. Bo jednak w taki upał to jest...
A co?
A czemu Żywiec? Czemu wymyśliłeś?
Bo my jeszcze nie byliśmy w Żywcu. A byłaś w Żywcu?
No, byłam, pewnie.
Tak?
No jeszcze nie.
Nie?
Nie.
Ja chyba byłam.
Widzę, Szczyrku.
Ej.
Nie, idziemy jeszcze nie.
Nasz pierwszy przystanek. Tutaj mama wyciąga kawka, chipsiki,
To znaczy, co tam chcesz robić?
ciecierzycy, krówki, batony, wyposażeni.
No, to tam.
Dobrze, bo na stacji nic ciekawego nie ma.
No. A jakie masz dzisiaj włosy?
No dziękuję. Pijemy sobie kawkę, nie?
Wybierz.
A do czego nalać?
No, aha. No,
There's a life I lead in the city.
A my mamy
Hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. Doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow. Somewhere
A my dojechaliśmy do Żywca i zabieramy się za zwiedzanie.
afterglow. Will you carry me like I am whole again? Wait, hold on,
No. Spacerek po Żywcu. Nie jest tak aż ciepło, nie? Nawet tak przystępnie. Jest 26 stopni, bardzo przyjemnie. Widać, te upały już nie są takie, jak to było w sierpniu.
hold on. Put me together, take me back where I belong. I want it all. I had a feeling, but the feeling is all gone. The feeling is all gone. The feeling is all gone. If I could take you back to my youth and show you what I wish I knew. My will is strong with a place to lean. In the moment I hung desperately. The other ring on my wrist is gold, pairing with the light it holds.
Pobiegane śniadanko właśnie robię. Ciam, ciaradam. W ogóle tu upiekłam sobie ciasteczka, które już mają jesienny vibe. Są to pumpkin spice ciasteczka.
Down by the sea, at the edge of the water, the calm.
To są moje ulubione właśnie ciasteczka na jesień. Piekę je dość często, jak są właśnie dynie. I one mi po prostu przypominają już o zbliżającej się zimie. Tutaj jest dużo korzennej przyprawy, więc pomimo, że jeszcze jest taki upał na zewnątrz, ja już delektuję się moimi jesiennymi ciasteczkami.
Down by the sea, at the edge of The water.
Tak oto wygląda jedna z dwóch paczuszek z pieczarami. Taka jedna wielka pieczara jest po prostu ogromna. Tak jak tutaj widzicie, jest ten cały talerz jest wielkości chyba mojej głowy. I już przygotowałam z drugiej połowy pieczone właśnie pieczarki z cebulką i będę robiła teraz zapiekanki, bo one pachną przepięknie, smakują cudownie, już próbowaliśmy, już testowaliśmy, także zabieram się za zapiekanki.
Kiss my feet. The touch from a warm wind that's blowing in. Reminded.
Te pieczarki zebrane z łąki są zupełnie inne w smaku. Znaczy mają ten sam zapach, mają tą samą nutę pieczarkową, ale jest coś w nich więcej, jest coś głębszego i jest to po prostu przepyszne. Także te zapiekanki są mega, mega udane.
Right, and that it will be fine in the end.
Wow.